Służba graniczna w Bieszczadach jest bardzo ciężka. No, w okresie zimowym ta trudność jeszcze wzmaga się poprzez warunki atmosferyczne i jest dla funkcjonariuszy dosyć żmudna. Funkcjonariusze, którzy pełnią służbę w Bieszczadach, muszą być bardzo dobrze wyszkoleni, muszą posiadać wiele umiejętności, które na co dzień na innych placówkach położonych w terenach nizinnych nieczęsto są wykorzystywane. Muszą mieć umiejętności do jazdy skuterami, kładami. Wielu jeździ na nartach. Mamy też konie służbowe, które są wykorzystywane w terenie i które bardzo dobrze się w tym terenie spisują. Mimo trudnych warunków zimowych nielegalni migranci cały czas są obecni na granicy. Po prostu niestety to jest to taki biznes, który nie znosi próżni i nigdy nie ma tak, że nawet przy śniegu dwumetrowym, dosłownie dwumetrowym na granicy, ta granica jest do końca bezpieczna. Mieliśmy przypadki w przeszłości, gdy nawet z takiego śniegu trzeba było ratować ludzi, bo wtedy to jest akcja ratownicza, to już nie jest zatrzymanie i akcja typowo taka graniczna. Między innymi 2 lata temu mieliśmy dwóch obywateli Gruzji, których skrajnie wyczerpanych znaleźliśmy na granicy i przy współpracy z GOPR-em udało się tych ludzi uratować. No niestety nie wszystkie te akcje kończą się szczęśliwie. Niestety przypadek znany chyba Kamisy, obywatelki Rosji narodowości czeczeńskiej, która usiłowała z dziećmi przekroczyć nielegalnie granicę z Ukrainy do Polski, no skończył się tragicznie dla trójki dzieci. Udało się uratować tylko tą panią i jej najmłodsze dziecko.